Przypomnij sobie, ile kanałów poniżej tysiąca widzów zasubskrybowałeś. Zgodnie z opinią ekspertów, dużo chętniej obserwowane są konta z większą ilością obserwujących. Dlatego właśnie powstało Hype Train. Na stronie masz wiele usług, które pomogą Ci się wybić dosłownie na każdej platformie. Zainwestuj w swój sukces z hypetrain.pl. Pytacie o ten samochód. To sytuacja była taka. Jadę. 30 na godzinę jechałem i jechał też samochód. To odbiłem w lewo, i okazało się, że w miejscu, w którym nigdy samochód nie stoi, bo pan ochroniarz tam nie pozwala parkować, zawsze mówi: Proszę stąd przeparkować! To stał, no i też byli ludzie, więc w prawo nie było jak. w lewo były takie takie pachołki. To też nie było jak. No to hamuje, jadę prosto i mi samochód wjechał pod inny samochód, taki terenowy X5. Ale tak szczerze, no jest... Jest maska, chłodnica... Yy, zderzak. Błotnik. To jest popsu... Więc nic się nie stało. Ogólnie to było wczoraj. tak mówię, dobra nie wrzucam, bo będziecie mi tu pierdolić głupoty, ale potem mówię... Są mnie chuj. Różne rzeczy się dzieją w życiu. Trzeba się negatywnymi też yy, dzielić. I Tak jak pan mówił wczoraj, dawaj na poprawę humoru idziemy do kasyna. No to wziąłem 1000 zł i wygrałem 17. No to ogólnie ubezpieczenie pokryje, to tam spokojnie. Ale ja hmm. cias pożyczamy dzisiaj będzie? Znaczy ciastko Kolega hmm. ciastka Ale ciastko załatwił Więc tutaj też Kłaniam się nisko Aż po same piździsko. Niżej nie mogę Bo zajebie w podłogę Z takich śmieszniejszych rzeczy To jak jeszcze nikt o tym nie wiedział Poza, poza mną To pisze do mnie i samu i mówi Kurwa co samochód popsułeś Okazało się, że całkiem niedaleko był kolega jego kolegi i mu zrelacjonował e, całe zdarzenie. No co, najbardziej mi przykro, bo z jednej strony na chuj tam stawali, z, z drugiej strony e, została mi zajechana droga, e, ale jak najbardziej poczułem się tutaj do odpowiedzialności i, i, i się przeprosiliśmy. Z, no z tym małżeństwem chyba ty jesteś, Chyba już nie znam jej, nie mają Wytłumaczyłem co było na początku Byli zdenerwowani Też bym się zdenerwował jakbym odbierał e, Samochód z przeglądu ktoś by mi przypierdolił samochód Ale no Jeszcze z takich plusów dodam Że nawet poduszek nie wyjebała Więc odkręcą co mają wyjebać Wypierdolą to Przykręcą nowe rzeczy Założymy folię neonowy róż a zapomniałem dodać jeszcze jednej rzeczy, bo to było wczoraj. Dzisiaj jadę autem, zatrzymuje mnie grupa speed, dostałem 400 złotych mandatów. Ja mam pecha w życiu, naprawdę. Ja mam pecha w życiu. Dobra, dwójki nie ma, to jeździmy mu